Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią
Nie no, widzowie, nie mogę tego słuchać. Mam ból dupy, kurwa, tak, że przeszywa mnie moje ciało, moją duszę. <clears throat> Nie mogę się z tym zgodzić. Nie mogę, kurwa. Przecież nie mogę się z tym zgodzić. Tak, widzowie z YouTube'a w komentarzach, kurwy, mieliście rację. Ból przeszywa mój odbyt. Od 3 dni, od kiedy to wyszło, nie mogę się wysrać. Mam zaparcie, kurwa. Mam totalny ból dupy. Totalny ból dupska. Po prostu nie będę tego odtwarzał. Nie, otworzę, ale żebyście wiedzieli. Totalnie mnie to boli.
liście. Yeah. My mamy misję, nikt do nas nie będzie szedł na łatwiznę. Nie, nie. Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawia bliznę. Idę do przodu i nie klikam replay. Nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko mic. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś
Nie zauważyłem tego.
zbieraliśmy boksy, teraz ekipa SA. SA! Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie.
Za lekko? A, przepraszam, przepraszam.
Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzję.
O kurwa!
Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję.
Nie wierzę, że on tak wjechał!
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyk i to 7 days a week.
Ja pierdolę, pstryknął do bitu! Aż mi się zapauzowało!
Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak.
Okej.
Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah.
Okej. Aha.
Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb.
Uuuu!
Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach covida shopping robimy przez internet. W moim aucie LPU, w twoim aucie LPG.
O kurwa, LPU lastest pick-up po angielsku, że on ma hajs, a wy macie tylko gaz w aucie! Nie wierzę!
Yeah. Każdy pyta mnie, co noszę. Nawet gdybym był nogą, to stopy bym nie miał bosej. Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem. Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście.
Kurde, nie chciałem z Wersow taką mi tańczyć. Mega dobrze!
Anonim. 5 złotych.
Pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrów Lukiego Koksa, panie Michale, bardzo proszę.
Pozdrawiam Lukiego. Pozdrawiam Lukiego Koksa.
Parę planów jeszcze jest na mojej
Kurczę, nieźle ta Wersow wywija, no. Podszkoliła się na tym TikToku. Fajnie, fajnie.
liście. Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. Chore stawki, chore
On ma tylko skarpety?
wizje, mam precyzję.
A nie, to buty, kurwa. Dobra.
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki. Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki. My znowu
Harry Potter reference! Ron Weasley! Kurwa!
robimy show, nowe filmy, nowe klipy. Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy, wow. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky. Yeah, gramy ponad program.
O kurwa, mają hydraulikę w Mercedesie? That's crazy.
Yeah.
Mocniej? O co wam chodzi? Przecież reaguję!
Gramy ponad program. Uuu, yeah. Chata wielka jak Hogwart.
Lecisz, Murcix!
Uuu, yeah. Chata wielka jak Hagrid. My dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to jest? Co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc, to wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej playliście.
Okej, kury.
Zajebiście. Rok temu nie słuchał nikt mnie, dzisiaj spara tak jak liście.
Powiedz im, powiedz im! Aaaa!
Spełnił się.
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był Chillwagonem. Ej, ej, niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa.
Że gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy, bo pochodzę z rodziny, żebyś mówił
Młody Dziura. 20 złotych. Mulciak, dojebaną masz tą ironię z dyt, pozdro wielkie, od pierwszej płyty support.
Co to jest ironia? Dziękuję za 20 zł. Kafel! Witam w AFL serdecznie.
na mnie biedny, ale za to dziś z rodziną sobie odpalam konfetti, bo za rogiem czeka milion, nie ostatni, tylko pierwszy.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję.
Zajebiście!
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście.
Agucha, witam drugi miesiąc serdecznie.
Mniejsze 3.
Zajebiście. Zajebiście.
Zajebisty numer.
Zajebiście.
A tak serio? Tak serio? Fajny numer. Mniej mi siada niż poprzedni. Moim zdaniem chyba najbardziej mi się podoba, nie biorę pod uwagę Kurego. Moim zdaniem chyba najlepiej tak, nie wiem, taki miał fajny vibe miał ten, miał no, on Nowciak, nie? Nowciak miał fajny vibe, mi się bardzo podobało. Później Friz, na końcu Murcix. Nie jest to lepszy numer dla mnie, nie jest moim zdaniem lepszy niż poprzedni, ale też jest fajny i fajny beat, kurwa. Aż bym se poleciał na tym bicie, kurwa. Aż bym se, kurwa, poleciał. Fajny. Friz, czemu mnie nie zaprosiłeś? Kurwa. Boli dupa, widzowie. Muszę aż, kurwa, wypić tą wodę, żeby zgasić ten ogień. Nie, fajne, fajne. Wiecie, dlaczego mnie boli dupa? Bo nie jadłem jeszcze lodów ekipy zajebanych. Nikt mi nie dał. Nikt mi nie wysłał. Przykro. <clears throat> Bez komentarza? A co mam napisać? Fajny, ale mnie dupa boli? Nie, bo kurwa oni pomyślą, że ja na serio piszę. Nie no, nie pomyśleliby chyba, żeby... Nie, nie będę pisał, bo ich fani mnie zjedzą, kurwa. Napisał mi, wypierdalaj, kurwo. Bo powiem wam tak, wiecie, jakie jest przykre życie takiego mnie? Bo tak, jak napiszę tak, jak nie napiszę komentarza, to mi powiedzą: co kurwo, boli dupeczka, że takie zasięgi i pobili twój rekord z Bedoesem.